Twarz. Pierwszy dzień daily, czterdzieści dni do świąt. No i dzisiejszym naszym zadaniem jest kupienie tysiąca M M S-ów. Skittlesów znaczy. Myli mi się to zawsze. Dobra, to widzimy się w galerii. Na miejscu idziemy na dział słodyczy. Jesteśmy aktualnie w Action. Pierwsza paczka.
Weźmiemy takie te?
Pierwsza paczka
Tam są w środku malutkie paczuszki.
ma osiemnaście paczek i kosztuje
A skąd wiesz, że ona ma osiemnaście?
osiemnaście paczek,
osiemnaście, czyli dziewięć dużych paczek.
czyli skite, czyli kosztuje szesnaście dziewięćdziesiąt. Przeliczymy i zobaczymy, ile jest dokładnie Skittlesów. osiemdziesiąt osiem Skittlesów za cenę trzydziestu czterech złotych. Idziemy szukać dalej. Nasz budżet, nasz budżet, nasz budżet <laughs> to czterdzieści, nasz budżet to czterdzieści, czyli aktualnie mamy za trzydzieści cztery złote pięćset osiemdziesiąt osiem tych.
Nasz budżet, budżet. No jeszcze na jedną paczkę by nam starczyło.
Więc idziemy szukać do innych sklepów. My w Dirzie, bo jakbyście powiedzieli, że tu nie ma słodyczy, to ja wam nie uwierzył. Więc szukamy, widzimy się, jak znajdziemy. Paczki Skittlesów.
Znaleźliśmy trochę bardziej nieopłacalne,
Tak, więc idziemy szukać innych. Bo i, i zawsze wolimy szukać większych paczek.
ale dalej w tym sklepie.
Patrzcie na chips, chipsy ze Squid Game. Mamy troszeczkę Skittles.
Ej, ja najbardziej albo...
Ostre.
O, do... Nancy, widzisz, jakie to jest duże, dotknij sobie tego.
Ale to są... No, to są takie większe.
O, dotknij ręce.
Ale weźmiemy takie. I tutaj mamy... Dobra, idziemy obliczyć paczkę i wychodzi nam, że za dokładnie trzydzieści dwa złote wychodzi nam pięćset trzydzieści osiem Skittlesów.
Troszkę mniej niż w poprzednim, nic nie widzicie.
Ale wychodzi taniej. Wychodzi nam tak. Dodaliśmy małe paczki, co dodaje nam, że mamy za trzydzieści siedem złotych pięćset dziewięćdziesiąt sześć Skittlesów. Lecimy dalej szukać. Robimy przerwę na loda. Widzimy się, jak zrobimy przerwę na loda. Żegnam. Sklepów. Albo w niektórych było na pewno na, nieopłacalne już na stówę, albo, albo niektóre, no, albo niektórych nie było Skittlesów.
A w niektórych w ogóle nie było Skittlesów. Dlatego mieliście przebitki tego.
No, więc zaraz zdecydujemy, który sklep jest bardziej dla nas opłacalny, bo może coś tam jeszcze się dokupi. Widzimy się, jak to zrobimy. Kilka paczek w Dirzie, to jest nasza decyzja. Więc widzimy się, jak kupimy. Kupiliśmy dwadzieścia sześć złotych, co daje nam cztery paczki do kupienia w Dirzie.
Zobacz.
Tyle kupiliśmy w Action, po Dirzie tak. Czyli wychodzi nam łącznie sześćset siedemdziesiąt osiem Skittlesów i zostały nam jeszcze dwa złote, ponieważ mieliśmy tylko trzydzieści sześć złotych, okazało się. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli jesteś nowy, zostaw suba, jeśli podobają Ci się moje filmy, a jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka. Pamiętajcie, że naszym celem do końca daily jest tysiąc subskrypcji, za co rozdam kilka rzeczy.